Witam Cię serdecznie w katalogu numer piętnaście. Jeżeli oglądasz ten filmik, to znaczy, że osoba z mojego zespołu albo ja wysłałam Ci link do zniżki i ja opowiem Ci również o innych korzyściach, jakie masz z tego tytułu, że dołączyłaś właśnie w katalogu numer piętnaście do naszego zespołu. Pierwszy, pierwsza korzyść to jest trzydzieści złotych rabatu do pierwszego zamówienia, tak? Czyli podsum-, w podsumowaniu odliczy Ci się trzydzieści złotych od Twoich zakupów. Do koszyka trafią produkty piętnaście procent taniej niż w katalogu, czyli to, co w katalogu, nawet te produkty w promocji, będziesz mieć piętnaście procent taniej i piętnaście procent cashbacku naliczy się na kolejne zakupy, czyli od tego zamówienia odliczy się piętnaście procent na tak zwany portfel wirtualny Oriflame, który będziesz widziała na swojej stronie i będziesz mogła te pieniądze wydać na kolejne zakupy. Oraz program Witamy dla nowych klientów. I teraz tak, jeżeli zrobisz zakupy na dwieście złotych ceny katalogowej, oczywiście zapłacisz mniej, około sto pięćdziesiąt złotych z tymi rabatami, jeżeli sobie wybierzesz produkty na dwieście z katalogu. To samo zrobisz w katalogu numer szesnaście i siedemnaście, to w katalogu numer jeden odbierzesz sobie taki oto blender elektryczny, ładowany na ładowarkę. Bardzo fajny, podręczny, także to jest za bycie lojalnym klientem. Mało tego, po każdym katalogu, jeżeli wydasz te dwieście złotych, otrzymasz serduszka. dwieście złotych na zakupy, dwieście serduszek. I te serduszka możesz sobie zbierać przez maksymalnie pięć katalogów i wybrać jakąś fajną nagrodę rzeczową, albo odbierać co katalog i odbierać sobie produkty kosmetyczne za pięć złotych. Też tutaj Wam wrzucę, żebyście widziały. Także takie produkty są za to, że w katalogu piętnastym, szesnastym, siedemnastym zrobisz zakupy, serduszka możesz wymienić na produkty już po każdym katalogu. Dodatkowy program to jest program tak zwany Zapraszaj. Wejdziesz na swoją stronę Oriflame i tam jest takie fioletowe coś. I pod tym to jest Twój kod polecający i pod tym jest taki link. I klikniesz tam kopiuj i wysyłając ten link do koleżanki, jeżeli ona z tego linku zrobi zakupy na te minimum dwieście złotych, będzie mogła skorzystać z tego samego programu co Ty, jeżeli zrobisz to do jedenastego listopada. Mało tego, od jej zakupów naliczy Ci się dziesięć procent na Twój portfel Oriflame. Dodatkowo dwieście serduszek, także będziesz, zrobisz swoje zamówienie i koleżanka zrobi, to masz już czterysta serduszek, które możesz wymienić na produkty. I jeżeli zaprosisz takie trzy koleżanki, to będziesz mogła w następnym katalogu wybrać sobie już jakiś fajny gadżet, albo czajnik, albo parownicę, albo, y, tutaj toster. To są, y, takie gadżety markowe, także za to, że Twoje koleżanki zrobią to samo co Ty, możesz sobie odebrać fajny produkt markowy. Także zapraszam Cię do zakupów. W razie pytań jestem do dyspozycji. Pozdrawiam serdecznie.